Mądrość Ojca Pio.
Ósmego marca. Dziękuj i całuj serdecznie rękę Boga, która cię uderza. Jest to zawsze ręka Ojca, który cię karze, ponieważ cię kocha.
Witajcie, znowu się widzimy. Ale dzisiaj zacznę nietypowo. Kochane kobiety, dzisiaj nietypowo ze względu na pewną wyjątkowość dzisiejszego dnia. Myślę o Dniu Kobiet. I chociaż wiem, że obchodzenie takiego dnia powinno się rozciągnąć na wszystkie dni roku, a nie tylko robić z tego jednorazowej akcji, to jednak pragnę wam, drogie walorkowe siostry, złożyć najserdeczniejsze życzenia. Na kanale jest was o wiele więcej niż mężczyzn, bo około trzy czwarte. Więc tym bardziej nietaktem byłoby tego nie zauważyć. A przecież kobiecość jest tak wspaniała. I jak każda wspaniała wartość, również i ją nie omijają różne ataki. Dlatego proszę was, pozostańcie kobietami. No nie mówię tego tak dosłownie, chociaż i z tym świat miewa trudności, ale chodzi mi o te cechy kobiece, które są tak piękne, tak wspaniałe. Dziękuję wam za to, że dzielicie się sobą poprzez wspaniałe komentarze tutaj na kanale, które ukazują waszą wrażliwość i widzenie świata sercem. To jest ważne, a jednocześnie tak bardzo zaniedbywane i zapominane w dzisiejszych czasach. Pozostańcie kobietami. Nie dajcie sobie wmówić, że świat powinien dążyć do równości w sensie zatarcia wszelkich różnic, łącznie z różnicą płci i wszystkiego tego, co jest tego konsekwencją. Kobieta kojarzy się z ciepłem, z troskliwością, z bezpieczeństwem, ale także z rodzeniem nowego życia. Wraz z tymi życzeniami pragnę was prosić, byście pozostawały zawsze obrończyniami życia, bez względu na to, co podpowiada świat w swoich najbardziej modnych i nowoczesnych, a zarazem niszczących poglądach.
Tak często w dzisiejszym świecie kobiety nie są właściwie szanowane, a pomimo, że istnieją różnego rodzaju ruchy, które rzekomo walczą o tak zwane prawa kobiet, to jednak nawet one starają się zniszczyć w kobietach to, co najpiękniejsze, ich naturalne powołanie do bycia matką. Nie tylko w sensie dosłownym, przez zrodzenie potomstwa, lecz tak zwane matkowanie. To, czy masz dzieci dosłownie, czy też Bóg pokierował cię inną drogą, jest sprawą drugorzędną. Cechy kobiece w naturalny sposób prowadzą do tego, by być matką. Niekoniecznie dla własnych dzieci. To powołanie można realizować, będąc nawet siostrą zakonną, ale też nauczycielem, wychowawcą, siostrą, pracownikiem i tak dalej. Drogie kobiety, zechciejcie przyjąć z serca płynące życzenia od kanału WalorTV i podziękowanie, że po prostu jesteście. Pragnę złożyć wam najwspanialsze życzenia w tym dniu, który zwraca uwagę na to, co tak ważne w świecie i co was w nim wyróżnia, na waszą kobiecość. Kobiety, te duże i te małe, te, które zgromadziły już bardzo dużo doświadczeń idąc przez to życie, a także te, przed którymi życie dopiero staje otworem. Bez względu na wszystko, pozostańcie kobietami. Świat tak bardzo was potrzebuje. Potrzebujemy was my, mężczyźni. Potrzebuje was również Bóg. Czasami zastanawiacie się, jak żyć. Niech Maryja będzie waszym wzorem w codziennym rozwoju i w różnych dylematach codzienności. Szczęść wam Boże, drogie siostry walorkowe. No to teraz do panów, bo w końcu ta jedna czwarta też ich tam jest. Drodzy panowie, drodzy bracia, mam nadzieję, że nie obrazicie się, że tak was pominąłem w tym wstępie, ale mam nadzieję, że okażecie swoje cechy dżentelmeńskie i również dołączycie do tych moich życzeń. Zamiast użalać się jak Jerzy Połomski w swojej piosence „Wszystko dla pań, a dlaczego nic dla mnie?” Było dla pań, było dla panów, to teraz już do wszystkich. Yy, nawiązanie do dzisiejszego cytatu. Nie jest on także łatwy do zrozumienia, ze względu na specyfikę i trudność czasów, w których żyjemy. Ojciec Pio poleca nam, aby dziękować Bogu za Jego karcenie.
Dziwnie się to nam jakoś dzisiaj słyszy i kojarzy. Zaraz przychodzi na myśl inne słowo – przemoc. Tymczasem istnieje karcenie, które wypływa z miłości. Pewnie zwolennicy tak zwanego bezstresowego wychowania zaraz podnieśliby larum, że jak to tak można mówić? Ach, ostatnio bardzo mnie irytuje tak namacalnie widoczny fałsz, który polega na tym, że pod przykrywką jakiegoś wzniosłego hasła realizuje się różne niszczące człowieka działania. I tak jest również i w tym przypadku. Nie wspominając już o tym, co ostatnio wyprawia się wokół osoby świętego Jana Pawła drugiego. Osoby, która, kto wie, czy nie zasługuje na miano największego Polaka, jaki kiedykolwiek żył. Jego wpływ na losy nie tylko Polski, ale i świata są przecież nie do podważenia. A jednak się podważa. Zupełnie niedawno wspomniałem sobie tę niemalże narodową żałobę, gdy nasz papież kończył swoje ziemskie życie. Ludzie spontanicznie gromadzili się w kościołach, na placach, przy krzyżach, modlili się, płakali. To było takie szczere, spontaniczne, takie płynące prosto z serca. Aż tu nagle mija kilka lat i tak wiele się zmienia. To, że takie ataki są, to nawet samo to nie wydaje się aż tak dziwne, bo przecież Jezus przepowiedział, mnie prześladowali i was prześladować będą. Najbardziej jednak dziwi mnie bezkrytyczna postawa społeczeństwa. To, że brakuje odwagi, by powiedzieć swoje zdanie na ten temat. Tylko po cichu przytakiwać albo przynajmniej milczeć. Dziwne. A jeszcze wracając do pierwszego, podobnie sprawa ma się z tym dbaniem o dobro kobiet, gdzie pod przykrywką właśnie tego dobra stara się im wyrządzać największą krzywdę. Podobnie jeśli chodzi o dzieci. Nagle stają się najważniejsze, a w innym przypadku, gdy chodzi o ich życie, nie są ważne. Wtedy się mówi o jakimś tam zlepku, zbitku komórek, czy jak tam się to nazywa. Nawet nie o dziecku, czy człowieku. Oj, ludzkości, dokąd ty zmierzasz? W takich sytuacjach brzmi mi w sercu to zdanie świętego Antoniego Pustelnika. Przyjdą takie czasy, że ludzie będą szaleni. I gdy zobaczą kogoś przy zdrowych zmysłach, powiedzą, że to szaleniec, bo nie jest do nas podobny. Bardzo dawno to słyszałem i wydawało mi się to aż nieprawdopodobne, ale coraz częściej dostrzegam, że coraz bardziej zmierzamy w tę stronę.
Nie chodzi o to, by bronić jakichkolwiek przestępstw, czy to jakichś form przemocy rodzinnej, czy jakichś wynaturzonych działań kogokolwiek. Oczywiste jest, że kobiety również powinny mieć prawa i całe szczęście, że mają. Człowiek jest wolny, ale wolność to nie jest swawola. Święty Paweł mówił, że wszystko może, ale nie wszystko przynosi korzyść. I w tej wolności, aby ją zachować, należy umieć mądrze wybierać. Trzeba także pamiętać, że granicą wolności jest wolność drugiego człowieka. Swojego szczęścia nie można też budować na nieszczęściu kogoś innego. A autorytety bardzo przeszkadzają. Wspomniany Jan Paweł drugi niewątpliwie był takim autorytetem. Użyłem słowa był, bo zdaję sobie sprawę z tego, że dla niektórych przestał być. Jest to działanie celowe, gdyż pochodną bycia autorytetem jest to, że przyjmuje się wiele wartości osoby, którą takim autorytetem się darzy. I w tym, jak sądzę, jest główny problem. W tym, co papież pozostawił światu. Bezcenne treści odnośnie wartości, przepełnione prawdą, są ważne i logiczne i chyba nie sposób ich zwalczyć, atakując bezpośrednio same treści, które, gdy są podparte mocą autorytetu, dalej funkcjonują jako ważne. Myślę, że stąd te działania. Jeśli się obrzydzi osobę, to i cały dorobek jej życia zostanie obrzydzony. Ale jakież to niesprawiedliwe, bo cały dorobek życia, wszelkie zasługi przestają mieć znaczenie. Oj, ja to nawet nie powinienem chyba wzywać do tego, by nie dać się ogłupić, ale by tym bardziej przyjrzeć się tej wielkiej spuściźnie naszego wielkiego rodaka. Jeśli to jest tak bardzo atakowane, to tylko w moim odczuciu potwierdza tego wartość. Tak bardzo, zwłaszcza przez nas Polaków, niestety niedocenianą. Stefan Wyszyński powiedział mniej więcej takie słowa, że jeśli kiedyś przyjdą zniszczyć kraj, zaczną od zniszczenia Kościoła.
I to się działo i dalej się dzieje, ale mam wrażenie, że jakby coraz bardziej wyrafinowane sposoby i bezczelne wręcz się wynajduje. Dlatego bardzo was proszę, miejcie swoje zdanie na tak ważne podstawowe sprawy. Nie denerwujcie się. To to już mówię, to zalecenie nawet chyba głównie do siebie. Bo mimo iż jestem spokojnym człowiekiem, to jednak gdy o tym słyszę, to aż ciśnienie mi się podnosi. Nie wiem, czy dosłownie, ale przynajmniej w znaczeniu emocjonalnym. No ale już to dostrzegłem i zaczynam nad tym pracować. Raczej zamiast oburzania i podnoszenia ciśnienia powinno być z naszej strony chociażby albo głównie więcej modlitwy. Módlmy się. Również o to, byśmy nie stali się szaleni, a przez to normalni, jak w tym określeniu świętego Antoniego Pustelnika. Bądźmy normalni, ale według Bożych kryteriów, a nie tych, które z założenia odrzucają Pana Boga i świat stawiają do góry nogami. To tyle. Szczęść Boże i do usłyszenia jutro. Hej, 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 hej. Do jutra. Mamy to, mam nadzieję.